Pytanie od słuchacza. Przemysław pyta. 15 maja pytałem tutaj za pośrednictwem pani redaktor Michała Koboskę, czyli też europarlamentarzysta, o poparcie w PSL-u dla pomysłu Hołowni, by ograniczyć nadużywanie kilometrówek. Mija pół roku i nadal się nic nie dzieje. Może więc lepiej znieść całkowicie finansowanie paliwa i przelotów w zamian za wyższą pensję dla posłów i senatorów, na przykład 5000 zł netto. Dodatkowe.
Ale kto niby miał być przeciwko temu, żeby dokonywać zmian? Bo
No na razie nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o kilometrówki, no.
A okej, żeby zmienić te zasady.
No tak.
Żeby zmienić te zasady.
W polskim parlamencie, tak.
Nie wiem, czy dzisiaj jest wypłacany ryczałt, czy miało być to dodawane do uposażenia poselskiego, czy to coś zmieni.
A jak to jest było do tej pory z kilometrówkami? Że można sobie przejechać, tak? I potem po prostu występuje się z wnioskiem o oddanie pieniędzy, tak? Się deklaruje, że się przejechało tyle i tyle. Generalnie ktoś to weryfikuje?
Ja mogę pani powiedzieć, jak to wygląda w Parlamencie Europejskim.
A nie, no to rozumiem, że tam jest też Olaf, tak? Który się tym zajmuje. Zresztą swego czasu wziął pod lupę również, z tego co pamiętam, Ryszarda Czarneckiego.
Ale tam... No tak, tam, no i tam jednak działa ten system kontroli, bo jak widać ktoś to wykazał.
Tak. Ale przecież był pan również posłem w polskim parlamencie, no to pan dokładnie, dokładnie wie, jak funkcjonuje ten system. No to jak to funkcjonuje? Proszę wytłumaczyć, bo po prostu zwykły Kowalski i Kowalska nie wiedzą, jak to jest z tymi kilometrówkami. Mówi się kilometrówki, kilometrówki, no.
Parlamentarzyści deklarują ilość przejechanych kilometrów w danym miesiącu.
Mhm.
Jeśli przejechali daną ilość kilometrów, taki uzyskują ryczałt.
A jak to się udowadnia?
Wie pani, no właśnie,
Czy to tylko jest, rozumiem, że deklaracja, tak?
tak, to jest deklaracja.
I nikt tego nie weryfikuje, nie sprawdza, po prostu zakładamy, że posłowie są super prawdomówni.
Tak, ufamy posłom.
Tak, a jak ktoś jest nieprawdomówny, no to trudno, tak? No to może w takim razie dostać więcej, a przejechał mniej na przykład, tak?
Tak, to prawda. Może.
No to jednak ten system jest moim zdaniem <laughs> wadliwy.
Tak. No problem polega na tym, że nawet jeśli ktoś, to jest, wie pani, to jest przykład najlepszy w Europarlamencie, że jedna osoba potencjalnie oszukiwała, wyłudzała pieniądze, natomiast następnie nakłada się na wszystkich Bogu ducha winnych zasady, tak, kontroli i tak dalej, i tak dalej. No, ja jestem jednak osobą, która, ja wiem, że to jest naiwne. Chciałbym wierzyć ludziom. Chciałbym wierzyć, że osoby sprawujące, jakby nie patrzeć, funkcje publiczne, no mandat, tak, z wyboru, mandat społeczny, że jednak będą się kierowały prawdą i będą uczciwe.
Funkcje publiczne, tak? I z wyboru w dodatku.
A system kontroli jest bardzo prosty. No, w Parlamencie Europejskim to działa, jak pani sama zwróciła uwagę.
No po prostu trzeba pokazać rachunki, no i tyle, no chyba.
Tak, jeśli się, tak.
No.
W Parlamencie Europejskim trzeba przedstawiać paragony na przykład ze stacji benzynowej, trzeba wypisać kilometry i napisać, w którym dniu z jakiego punktu A do punktu B się przejechało i na tej podstawie,
No tak jakby się rozliczać z delegacji po prostu, no tak, no.
wtedy Parlament Europejski wypłaca pieniążki.
A u nas nie można. Dobrze, jest pytanie.